Pokój i dobro, kochani. Dziś jest sobota, piętnastego marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Jezus mówi takie słowa: miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Kochani, większość religii świata posiada taką zasadę miłości bliźniego, ale różnica jest diametralna pomiędzy tymi religiami a chrześcijaństwem, dlatego że tylko w chrześcijaństwie bliźnim jest każdy człowiek. Natomiast często w różnych innych religiach świata bliźnim jest tylko ten, który jest twoim współwyznawcą albo współziomkiem. Kochani, najnowsze badania potwierdzają to, co już wiele lat wcześniej zostało stwierdzone, że chrześcijaństwo jest religią najbardziej prześladowaną z wszystkich religii świata. Mówiąc o chrześcijaństwie, nie mam tutaj na myśli księży, Kościół katolicki czy jak, jakiś, jakąś jedyną grupę wyznaniową chrześcijańską, ale wszystkich, czyli ewangelików, protestantów, prawosławnych, katolików, bardzo różnych chrześcijan, którzy powołują się na Biblię. Kochani, pokażę Wam teraz mapę, która bardzo mnie zszokowała, kiedy pierwszy raz ją zobaczyłem. Chodzi tutaj o kobiety, o mężczyzn, o dzieci, o młodzież, którzy są prześladowani i których wadą jedyną jest to, że przyznają się do Jezusa Chrystusa, że chcą żyć według wartości ewangelicznych i nie chcą zdradzić swojego Pana. U nas w Polsce czasem i w różnych częściach świata zdarza się, że niektórzy za darmo oddają swoją wiarę i wcale o nią nie walczą. Otóż na tej mapie, którą za chwilkę Wam pokażę, będą zaznaczone trzy kolory. Kolorem czerwonym są te miejsca, gdzie są krwawe prześladowania chrześcijan, gdzie odcina się głowy chrześcijan, gdzie robi się pokazówki, jakieś takie e, publiczne egzekucje, gdzie pali się żywcem chrześcijan. Kolorem pomarańczowym zaznaczone, zaznaczone są miejsca, gdzie są represje i dyskryminacja w sferze publicznej. Tych miejsc jest również bardzo dużo na kuli ziemskiej. I również żółtym kolorem zjawiska dyskryminacji chrześcijan. O co właściwie chodzi, kochani, z tym przykazaniem miłości nieprzyjaciół? Czy mamy pozwolić na to, abyśmy byli katowani przez innych? Otóż odpowiedź brzmi nie. Jezus chce, abyśmy byli miłowani, abyśmy my również miłowali innych ludzi, żeby świat był dobry. Ale Jezus wie o tym, że jeśli będziemy nienawiścią odpowiadali na nienawiść, to będziemy wzbudzać jeszcze większą nienawiść i po prostu wymordujemy się na tym świecie.
I ktoś musi po prostu sto-, zastosować to prawo e, miłości nieprzyjaciół, prawo przebaczenia, które jest trudne, ale jest światu bardzo potrzebne. To jest tak, jak ktoś powiedział, że miłość jest e, bezbronna, ale nie jest bezsilna. Miłość posiada ogromną siłę i bardzo często zdarzało się, że krew męczenników była powodem, że rodzili się nowi chrześcijanie. Zastanawiali się, skoro oni tak cierpią za swoją wiarę, co musi być w tej wierze takiego przekonywującego, że warto za nią oddać swoje życie. Kochani, przedstawię wam teraz takie dwa świadectwa ludzi, którzy dla mnie są mega świętymi, mimo że jeszcze żyją na tym świecie. Moim zdaniem przebaczyć w takim kontekście życia, w takim kontekście skrzywdzenia, jest to rzeczywiście ogromna sztuka. Pierwszą osobą jest Eleni, znana polska piosenkarka. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Piotr G. zamordował jej, Eleni, córkę Afrodytę, która miała tylko siedemnaście lat. Kiedy ten chłopak trafił do więzienia, kiedy trafił do więzienia na dwadzieścia pięć lat, taki miał wyrok, to Eleni zadzwoniła do matki tego chłopaka i powiedziała: jesteśmy ofiarami przemocy. To znaczy ja straciłam córkę i pani również straciła swojego syna. I Eleni mówi o tym, że w myśl takich odniesień chrześcijańskich przebaczyła temu chłopakowi. Rozmawiała z nim, mówiła: zabrałeś serce mojego życia, a jednak ja ci w imię Chrystusa przebaczam. Oczywiście ja teraz parafrazuję te, te słowa, ale kontekst i właściwie źródło przebaczenia było źródłem chrześcijańskim. Drugie świadectwo, kochani, które dla mnie jest osobiście bardzo mocne, to świadectwo naszego znakomitego polskiego piłkarza Kuby Błaszko-, Błaszczykowskiego. Kiedy miał jedenaście lat, to Kuba, bawiąc się klockami, usłyszał taką kłótnię rodziców na zewnątrz i kiedy usłyszał, że ojciec zadaje cios swojej mamie, która jęknęła, wyszedł na zewnątrz i chwycił swoją mamę i ona oddała ostatnie trzy wdechy i wiedział o tym, że jest niedobrze. Kiedy Kuba miał czternaście lat, próbował nawet popełnić samobójstwo. Nie mógł sobie poradzić z tym wszystkim, co go spotkało. Ta trauma wciąż w nim siedziała. Wychowywała go jego babcia, kobieta o ogromnym, dobrym sercu, i również jego wujek, który przeprowadzał z nim różne rozmowy. Jak sam mówi, nie były to łatwe rozmowy, ale powiedzieli mu, że Jezus przebaczył i ty też możesz przebaczyć. Jeśli nie przebaczysz, to zatrzymasz się w swoim rozwoju i nic w życiu nie osiągniesz. Walcz, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. I co? I Kuba rzeczywiście zwalczył w sobie tę nienawiść i dzięki temu Widzimy takie ogromne świadectwo człowieka, który doznał niesprawiedliwości, stracił obydwoje rodziców, mamę i tatę, i nie mógł sobie poradzić, dlaczego ten świat jest taki zły, a jednak potrafił kierować się miłością bliźniego. I Kuba Błaszczykowski nie ukrywa swojej religijności i swojego przywiązania do Pana Jezusa. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo, abyście nie odpłacali złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczenie, ale byście błogosławili w imię Jezusa Chrystusa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.